No cześć, tu Szkocki Ogrodnik. <laughs> Miałem dzisiaj nagrywać, jakie szkody są po tych mrozach, bo są szkody. Niestety są szkody, ten mróz mnie zaskoczył. Na przykład tutaj, ten dostał po pupie, Uclurensis, Sachecarpus. No ale na przykład u Wagnera nie widać na tej palmie żadnych uszkodzeń. Podobnie jak na kordylinach. A reszta co dzisiaj? No przysypana. Przysypana śniegiem. Miałem nagrywać dzisiaj, no ale śnieg nas wziął znienacka. Rośliny zimozielone o tej porze roku fajnie wyglądają. Tylko że... Znaczy nie, no fajnie, że zimą pada śnieg, tylko że no, miałem nagrywać, no i w tych okolicznościach przyrody i w ogóle, no <laughs> nie nagram. No nic, pozdrawiam gorąco, trzymajcie się ciepło, nie dajcie się zimie. Cześć, pa pa.